Przedstawię Wam teraz jedno z głównych zastosowań twierdzenia Talesa i wykorzystamy je do zmierzenia wysokości tego drzewa. Oczywiście musimy założyć, że jakąś wysokość na tym rysunku znamy i będzie to wysokość chłopca. Dla prostoty przyjmiemy, że chłopiec ma dwa metry wysokości. Sobie zapiszemy, że ma dwa metry. Ok. Wysokość drzewa oznaczymy przez, przez x. Wysokość drzewa x. I teraz musimy pamiętać o tym, że przez drzewo musi być poprowadzona prosta równoległa do, do wysokości tutaj chłopca. I to będzie właśnie ta nasza prosta. Teraz musimy to wszystko osadzić jakoś pomiędzy prostymi wychodzącymi z jednego kąta i zaznaczmy to sobie tak, jedną prostą będzie znajdowała się na podłożu, a druga prostą poprowadzimy od wierzchołka drzewa poprzez, poprzez wierzchołek głowy chłopca aż tutaj do, do podłoża. Nam trochę wyszło. Musimy jeszcze znać pewne odległości na, na ziemi. Załóżmy, że od punktu obserwacyjnego w tym miejscu do, do chłopca mamy dziesięć metrów, a od miejsca, gdzie, gdzie stoi chłopiec do drzewa, mamy jeszcze trzydzieści metrów. Czyli w sumie od miejsca, gdzie zaczyna się nasz kąt, od miejsca obserwacyjnego do samego drzewa, mamy czterdzieści metrów. Ok. I teraz pojawia się pytanie, jakiej wysokości jest nasze drzewo? I na to pytanie potrafimy już sobie odpowiedzieć, używając twierdzenia Talesa. Twierdzenie Talesa w tym wypadku mówi nam, co mamy robić, czyli podzielić wysokość drzewa przez długość od początku punktu obserwacyjnego do podstawy drzewa, czyli mamy x przez czterdzieści i mamy przyrównać to do wysokości chłopca podzieloną przez odległość od chłopca do, do punktu obserwacyjnego, czyli od tego początku kąta. Czyli mamy dwa przez dziesięć.
Ok, teraz możemy wymnożyć sobie na krzyż, czyli mamy dziesięć razy x równa się czterdzieści razy dwa. dziesięć x równa się czterdzieści razy dwa. I z tego wynika, że dziesięć x równa się osiemdziesiąt i już łatwo możemy sobie wyznaczyć x, który wynosi osiem. Tak więc szukana wysokość naszego drzewa to osiem metrów.